Przyznam, że jestem bardzo zaskoczona, że na moim blogu w dalszym ciągu nie ma recenzji restauracji, do której chodzę regularnie od tylu lat. Ba, w Nolio spędziłam nawet kilka swoich kolacji urodzinowych. To bez wątpienia jedna z najlepszych knajp, w jakich jadłam, a regularność moich odwiedzin tego miejsca jest tego najlepszym dowodem. Jeśli będziesz w mieście Smoka Wawelskiego, to koniecznie odwiedź Nolio, Restauracja Kraków. Restauracja Kraków. Restauracja Nolio znajduje się na krakowskim Kazimierzu, zaraz przy placu Wolnica, ul. Krakowska dwadzieścia siedem. Lokal znajduje się zaraz przy przystanku tramwajowym, lecz w sumie my zawsze podjeżdżamy tam autem i znajdujemy bez problemu miejsce w pobliskich uliczkach. Restauracja nie ma własnego parkingu. Nolio Kraków w tygodniu raczej nie ma większych problemów z wolnym stolikiem, oprócz piątków. Wtedy najlepiej zadzwonić i zarezerwować stolik. Na weekendach nie jest już tak kolorowo, ponieważ trzeba swoje wyczekać w kolejce przed lokalem. Kolejki potrafią być naprawdę długie, ale warto. Uwierzcie mi na słowo. Ciężko mi powiedzieć, jak wygląda sytuacja w tym momencie, ale wiem, że na weekendach część stolików można zarezerwować. Zwykle polecam każdemu to miejsce na obiad, kolację, czy romantyczną randkę. Na swoich relacjach na Facebooku czy Instagramie robiłam to naprawdę wielokrotnie. Obsługa jest rewelacyjna, wystrój raczej taki skromny, lecz niezwykle klimatyczny, a jedzenie perfekcyjne w każdym calu. Od oryginalnych receptur, połączenia smaków, wykonania, poprzez ułożenie na talerzu. Gdzie zjeść w Krakowie? Na wstępie napiszę, że w Nolio nie jest serwowana taka tradycyjna kuchnia włoska z carbonarą, spaghetti bolognese, lasagne itp. Zjecie tam przede wszystkim rewelacyjną pizzę neapolitańską, genialne przystawki we włoskim stylu, własnoręcznie robione makarony. Często zmieniają się pasty sezonowe, teraz N P jest przepyszne gnocchi z nowaliejkami, a także dania główne. Jak dla mnie najsłabiej jedynie wypadają desery na tle całego menu. Co zjeść w Nolio? W pierwszej chwili przychodzi mi inne pytanie, czego nie zjeść w Nolio? Jestem tak wielką i wierną fanką tej restauracji, że ciężko mi jednoznacznie wskazać swoje ulubione danie. Tak jak wspominałam, to menu się co jakiś czas zmienia i staram się wypróbowywać co rusz nowości pojawiające się w karcie. Antipasti na przystawkę często wybieramy sezonową bruschettę z dodatkami. Wcześniej była świetna wersja z figą, a obecnie jest godna polecenia między innymi bruschetta ze stracciatella i pomidorkami. Bruschetta ze stracciatellą, dwadzieścia pięć złotych, stracciatella pugliese, pomidorki datterini, oliwa z czosnkiem niedźwiedzim, pieprz, kolejne fantastyczne antipasti, które jest już dość długo w menu, raviolo z ricottą di bufala, szpinakiem, żółtkiem i masłem szałwiowym. Co tu dużo pisać, zamów to danie, a zakochasz się w Nolio od pierwszego kęsa. Ja nie wiem, jak można stworzyć coś tak pysznego, aromatycznego i zarazem wyrazistego w smaku. To danie to czysta perfekcja. Raviolo, trzydzieści trzy złote, ricotta di bufala, szpinak, żółtko, cebula z tropei, czosnek, palone masło szałwiowe, parmigiano reggiano D O P, skórka z cytryny, pizza neapolitańska w Krakowie. Przyznam, że mam na telefonie mnóstwo zdjęć pizzy z Nolio. Tylko wybieramy się tam z mężem. Zazwyczaj na wieczorną randkę, kiedy światło nie jest już takie ładne jak w dzień, więc te zdjęcia średnio nadają się do publikacji na blogu. Wiele pozycji w karcie przetestowaliśmy, a jest ich naprawdę sporo, i mogę śmiało powiedzieć, że mam takie swoje top trzy, Mezzaluna Rossa, pół margherita, pół calzone z ricottą i prosciutto cotto, capra cipolla, z mozzarellą di bufala, serem kozim i konfiturą z cebuli, a także bella mortadella, mortadella, pesto bazyliowe, pomidorki. Bella mortadella, trzydzieści dziewięć złotych, mozzarella di bufala campana D O P, mortadella bologna I C P, pesto bazyliowe, pomidory datterini, pieprz, oliwa. Mezzaluna rossa, czterdzieści dwa złote, pół margherita plus pół calzone, prosciutto cotto, salami Napoli, ricotta di bufala, mozzarella di bufala, campana D O P, pomidory San Marzano D O P, pieprz, pasta. Ja jestem raczej bardziej ta pizzowa w związku, ale mój mąż często wybiera makarony, które są w Nolio naprawdę wyśmienite. Godne polecenia jest między innymi cappelletti z kaczką. Chociaż jeśli chodzi o pastę, to aktualnie jest sporo nowości w menu. Podczas poprzedniej wizyty próbowaliśmy gnocchi z nowalijkami, szparagi, botwinka, koperek, agretti. Genialne połączenie smaków. Delikatne, rozpływające się w ustach kluseczki w połączeniu z warzywami i wyrazistym sosem. W tym daniu nie ma nic przypadkowego. Gnocchi z nowalijkami, czterdzieści jeden złotych, szparagi, botwinka, agretti, koperek, parmigiano reggiano D O P, pecorino romano D O P, oliwa pietruszkowa. Tym razem kosztowaliśmy bigoli z klopsami wołowymi w sosie pomidorowym, posypane serem parmigiano, bardzo smaczny makaron. Bigoli z klopsami, czterdzieści pięć złotych, wołowina fassona piemontese, pomidory San Marzano D O P, parmigiano reggiano D O P, ser lucifero, bazylia nie. Przypominam sobie, żeby wcześniej w Nolio były zupy. Może to moje przeoczenie i skupiałam się zawsze bardziej na wybieraniu dań głównych. Krem pomidorowy z mozzarellą di bufala i pieczywem był smaczny, poprawny, ale jednak czegoś mi tu brakowało. Po pierwszej łyżce zupy stwierdziłam, wow, ale z każdą kolejną wydawało mi się, że zupa robi się coraz bardziej mdła. Restauracja Kraków. Desery w Nolio niestety na tle pozostałych dań wypadają zazwyczaj najsłabiej. Broń Boże nie twierdzę, że są złe czy brzydko podane, bo są smaczne, ale jakoś czegoś mi zawsze w nich brakuje. Może dlatego, że sama w słodkościach czuję się najmocniej i może nie zabrzmi to skromnie, ale uważam, że osobiście przygotowuję smaczniejszą bezę z owocami niż N P. Poniższa. Przebiłabym jej słodkość, chrupkość jakimś wyrazistym, nieco kwaśnym syropem czy domową konfiturą zamiast nakładać taką ilość kremu z mascarpone, ale to oczywiście moje zdanie.